Brak nam takiego urozmaicenia i chcemy próbować nowości w swoim życiu.
Skąd? Nuda, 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 nuda.
Nie wiem, może to kwestia przyzwyczajenia, że ktoś już z kimś jest i pojawia się ktoś nowy i tak głupio się rozstawać, jak już się z kimś jest.
No stare przysłowie takie, nie wiem, chyba to nasze słowiańskie, chyba to ze wschodu pochodzące, takie trochę dosłowne, mówi, że przy jednej dziurze to kot z głodu może zdechnąć.
To jest pewnie atrakcyjne dla niektórych. Proste. Wszystkie działania ludzi opierają się na wygodzie i przyjemności.
Często miewamy w życiu takie sytuacje, kiedy na przykład dwóch przyjaciół zakochuje się w tej samej kobiecie, albo analogicznie przyjaciółki w tym samym mężczyźnie, no jakby różne są możliwości.
Mhm.
I teraz może rzeczywiście, idąc tym tropem, lepiej wejść w tak zwaną taką trójstronną relację.
Mhm.
Właśnie, co ty o tym myślisz? Czy nie? Od czego to zależy?
No pytanie tak naprawdę, kto nam powiedział, że musimy z czegoś rezygnować, tak? Są oczywiście osoby, które decydują się być tylko w relacjach monogamicznych i taka relacja mi odpowiada, a są też takie, które od wielu, wielu lat budują, kształtują siebie w takich konstelacjach poliamorycznych. I trudno jest też znaleźć jedną osobę, która przez całe życie była cały czas tylko z jedną osobą. Tak? Poznajemy na swojej drodze różne osoby. Raz decydujemy się zakończyć związek, rozpocząć nowy. A jeśli pojawia się w tym samym momencie, w którym jesteśmy szczęśliwi, jeszcze jedna osoba i chcielibyśmy ją zaprosić do tej relacji, to pytanie jest, na ile potrafimy, na ile chcemy, na ile jeszcze ta druga osoba w związku jest na coś takiego otwarta, bo może wręcz przeciwnie, może nie trzeba z czegoś rezygnować, tylko starać się zbudować coś nowego.
A kto najczęściej wchodzi w takie związki? Myślę tutaj o etapie życia.
Wchodzą ludzie i tacy, którzy są po wieloletnich związkach monogamicznych, i też takich, którzy takich związków wieloletnich monogamicznych nie mieli, a po prostu są otwarci na to, żeby w taką relację wejść. Też takie, które przede wszystkim są bardzo świadome siebie, swoich właśnie potrzeb względem relacji i też oczekiwań czy potrzeb względem partnera. I są otwarte na to, żeby budować związek w oparciu o szczerość, akceptację i też zaufanie, bo bycie w relacji z kilkoma osobami jest bardzo dużym zaufaniem, którym też trzeba obdarzyć te osoby.
A jak w tym wszystkim są dzieci? To jak to jest organizowane ze względu na dzieci?
Z mojego doświadczenia z osobami, z którymi rozmawiam, które są w relacjach poliamorycznych i które mają dzieci, to główni partnerzy są tylko zaangażowani jakby w wychowanie tych dzieci i w to, co się dzieje w domu z tymi dziećmi. Jeśli pojawiają się kolejne osoby w tej relacji, to dzieci nie są w to angażowane. Nie wiem, jak jest w przypadku innych osób, to jest to, co ja wiem ze swojego doświadczenia, natomiast z tego, co słyszałam, są też takie związki, kiedy dzieci również są włączane w takie relacje.
A poszerzanie kręgu naszych partnerów seksualnych wiąże się z pewnym ryzykiem, tak? Choćby chorób przenoszonych, wiadomo, tą drogą. I powiedz, jak ci ludzie z tym sobie radzą, jak oni się zabezpieczają.
Mhm. Choroby przenoszone drogą płciową są bardzo ważnym aspektem, o który tutaj należy zadbać i cała rozmowa w momencie, w którym decydujemy się na zaproszenie kolejnej osoby do naszego związku, powinna się odbyć. Przede wszystkim dlatego, żeby zabezpieczyć wszystkich partnerów, którzy są w tę relację zaangażowani. Jakby z mojego doświadczenia z osób, które znam, które są właśnie w relacjach poliamorycznych, wiem, że każda z nich w momencie, w którym decyduje się na zaproszenie kolejnej osoby do związku, bada się w kierunku właśnie chorób przenoszonych drogą płciową i sprawdza, czy nie jest tutaj, czy nie ma żadnego ryzyka.
Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę. A Was zachęcam, piszcie do nas na dobryseks@agora.pl i do zobaczenia.